Cześć, witam wszystkich serdecznie. Mamy 4 września, godzina za 15 dziewiąta. Idziemy na szczupaki. Przede mną jeszcze 8 km marszu, nowe stanowisko, które sobie wybrałem na dzisiejszy cel. No a przed tym, zanim tam dojdę, pokażę wam szczupaczki z zeszłego tygodnia. Byłem w sobotę, złapałem 3, z czego z dwóch nie jestem zadowolony ze względu na nagranie. Na jednym mam papierosa, no i dwa leżały kamera na ziemi, ponieważ miałem ją w plecaku. No ale zobaczcie sobie. Chciałem wyjąć butelkę, ale dobra, dobra, dobra. Jest szczupaczek. W mojemu zdumieniu 50, 60, 70, 77, 8 cm. No, łapie się za przynęty. Nie chcę puścić przynęty. Puszczę. Około 2,5-3 kg. Są ładne ryby. Piąteczka. I w takim miejscu dojdzie do siebie na pewno. No następny rzutem mam następnego szczupaka. Nie wiem, czy to była na kamerę, ale jest. Malutki, ale jest szczupak. Drugi. Taki nieduży. Sam się odczepił. Około 40 cm. Może go przymierzę. Nie. 54 cm. Minęło z pół godziny, W innym miejscu, nic nie złapałem. Przyszedłem w to samo miejsce, tylko z drugiej strony tym razem. Może będzie jeszcze jakiś jeden szczupaczek. Coś się trafi, zobaczymy. Jest. Nie wiem, czy go będzie ładnie widać. Spróbuję wejść wyżej. Muszę hamulec odkręcić. To jest trzeci w tym samym miejscu. To mi się podoba. O. Pokaż się, maleńki. Yeah. O, popchnął gumę. Musimy go wyciągnąć. Może, że się odczepi sam. Czemu by nie? Nie wiem, czy mi się to uda. On ma jeszcze dużo siły. Taki nieduży szczupaczek. Trzeci w tym samym łowisku. Patrzymy. O, około 62 cm. Bardzo ładna rybka. No co, pozwolimy uciec do wody. Możliwe, że jest ich tu zatrzęsienie. O, to płynie, dobrze mu będzie.
No i co, będziemy dzisiaj łowić na spinning, tak jak ostatnio. Idziemy w to samo miejsce, może przejdziemy kawałek dalej. W sumie nawet taki jest plan. Przede mną jeszcze 8 km drogi, więc powiem wam, jaką mam wędkę. Wędka jest to Dragon o sygnaturze Millennium Super Fast. 2,70 m, ciężar wyrzutowy od 5 do 25 gram. Wędkę kupiłem specjalnie do połowów sandaczy, lecz przydaje mi się bardzo do połowów niedużych szczupaków, no i powiem szczerze, że jestem bardzo z niej zadowolony. A jest to wędka, która jest no, w swojej cenie naprawdę dużo dostajemy. Będziemy łowić woblerami. Typowo mamy jeszcze jakąś gumę z Sevengera, czy tam Z3, więc może coś porzucamy tymi gumami, spróbujemy, ponieważ są bardzo dobre moim zdaniem i no i chwalę je sobie. W Polsce je chwaliłem, chwalę je tutaj w Holandii. Co, jak widzicie, pogoda mglisto, trochę chłodno, woda się ochłodziła, więc jestem pełen nadziei na jakieś wyniki. Więc nie wyłączajcie, oglądajcie dalej. No i co, jesteśmy na tym samym łowisku, co wam pokazywałem. Żałuję tylko, że nie mam jakichś porządnych butów, nieprzemakalnych, ale postaram się jak najmniej zmoczyć te buty. Jest. Patrzcie. O, ładny szczupak. Drugi, trzeci rzut. Kurde, żeby mi teraz kurtka nie zasłaniała. O, ładnie płynie. Chyba muszę tam wejść. On płynie tu do mnie. Oplątał się. Ładny szczupak. Żeby mi tu nie wpłynął. Jest.
Mamy. No, ładny. Dobra, osełka. Tak bym go wyciągnął, oby się nie odpiął. Ściągnę sobie kurtkę. Jeszcze. Trochę zabawy, ale jestem nieprzygotowany na schodzenie tam. Nie muszę iść w kurtce. Zobacz, tu mamy. Kurczę. Cóż, szczupaczek się spiął. Z mojej winy, z braku przygotowania. Wchodząc na łowisko, najpierw powinienem ściągnąć plecak, kurtkę, dopiero później zacząć łowić. Niestety nie zrobiłem tego, zrobiłem odwrotnie. No ale i tak bywa, że szczupaki się spinają, wygrywają z wędkarzem. I to w tym sporcie jest piękne, że każdy ma szansę. Nie tylko wędkarz, ale i też ryba. Nic więcej nie udało mi się złapać, nie miałem żadnego pobicia, więc to będzie na tyle w tym odcinku. Komu się podobała, łapka do góry, kto chce, może subskrybować mój kanał, będzie dostawał wtedy informacje o nowych filmach. No i cóż, do następnego, trzymajcie się wszyscy, pozdrawiam.